Czy Jan Chrzciciel w łonie swojej matki był człowiekiem, czy był to tylko jakiś płód? Jan Chrzciciel, w Ewangelii Łukasza napisane jest, podskoczył w łonie swojej matki, a Duch Święty zstąpił na nią i na niego, gdy to się stało. Czy to był już człowiek? Czy to był człowiek poruszający się w łonie matki, czy to było coś innego? Niektórzy, nawet pseudolekarze, twierdzą, że niestety to nie był człowiek. Jak bardzo jest to sprzeczne ze wszystkim, czego naucza Biblia. Nie stajesz się człowiekiem dopiero w kanale rodnym swojej matki, jak niedawno twierdził jeden z ginekologów, który rocznie wykonuje wiele aborcji, z których większość, i to jest fakt udowodniony, nie jest wynikiem wad płodu nawet, ale chorób psychicznych matki, która w związku z tym chce usunąć to dziecko. Pamiętajmy, że według Biblii i nauki życie ludzkie zaczyna się w momencie połączenia komórki męskiej i żeńskiej. Nauka potwierdza, że to właśnie wtedy powstaje to unikalne DNA, które definiuje nowego człowieka. A więc bądźmy za życiem, nie bądźmy za śmiercią. Jeśli kochasz Pana Jezusa, jesteś za życiem, zasubskrybuj ten kanał i wpisz w komentarzach: Jezus jest życiem.